Okej, cześć, witajcie. Trochę ciężki tydzień miałem, tak naprawdę może sam się w niego wkopałem, bo trafiłem na kanał Dysharmonia Dopaminy i tam jest dużo materiałów, słuchajcie, o lekach, o skutkach ubocznych leków. To są materiały przetłumaczone z różnych języków. Są tam nawet też wypowiedzi psychiatrów, którzy no, wyleczyli się z podawania leków ludziom e, jako jedynego rozwiązania. Ale mi się niestety strasznie dużo naprzypominało takich rzeczy, które ja doświadczałem i których naprawdę nikomu nie życzę. Zaraz wam na przykład pokażę jedną rzecz. To jest, słuchajcie, chłopak, który musi cały czas się ruszać. Popatrzcie, e, cofnę tutaj kawałek.
Я должен принимать.
On nie stoi w miejscu. On z nogi na nogi się przemieszcza, nie? Z nogi na nogi się przemieszcza. Ja dokładnie tak samo wyglądałem. Jak mnie na mnie popatrzysz w lustrze, dokładnie identycznie jak on wyglądałem.
Я должен.
On próbuje, on ma te efekty, bo akurat próbuje zejść z leków.
Масштабов.
Tu jest następny chłopak, który musi chodzić tam i z powrotem, tam i z powrotem.
Туда-сюда
Tutaj mało, mało pokazane, ale zaraz będzie. Po prostu nie może ustać w miejscu.
Себя не в своей тарелке.
Cały czas chodzić, nie? Cały czas po prostu w kółko, w kółko się ruszać.
Был немного подавлен, начал принимать эффексор.
On akurat dostał to od antydepresantów, nie? Ale nic nie pomaga. Po prostu cały czas chodzić, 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 chodzić. Słuchajcie, ja też tak miałem. To jest masakryczne, po prostu takie... Tego nawet nie można nazwać uczuciem niepokoju, tego nie można nazwać uczuciem emo- jakąś emocją, bo to jest przymus. To był dosłownie przymus, nie? To był dosłownie przymus y, po prostu takiego poruszania się. Nie była żadna emocja. To się, to po prostu, to jest skutek uboczny tego leku, nie? Jak te leki wprowadzano najpierw, y, takie psychi- psychiatryczne, mocne, współczesne tak zwane, nie? No to lekarze to, to w ogóle nazwali, że to jest chemiczna lobotomia, bo tak to działało po prostu, nie? Z jakiegoś powodu e, tym ludziom się coś działo, tylko niestety mieli bardzo często efekty uboczne po tych lekach, o czym się już nikt nie przejmował. Dzisiaj też się nikt nie przejmuje. Psychiatrzy się nie przejmują tymi efektami ubocznymi leków, bo mają, już któryś raz słyszę od któregoś osoby, z którą rozmawiam, że to, że miał ktoś efekt uboczny leku, zostało przypisane chorobie. To jest masakra po prostu, nie? Nawet na tych filmikach z tego kanału. Tu jest na przykład, tu jest na przykład filmik, już pokażę wam. To jest na przykład, sobie obejrzyjcie kiedyś.
Carina ist achtzehn, als sie
Um, zajrzyjcie tam. Ale jest filmik o tym, jak dziewczyna próbuje odstawić leki psychiatryczne i tak naprawdę
Panikattacken bekommt. Sie sucht Hilfe bei einem Psychiater.
Fertige Diagnose verschrieben werden.
dostała po tych lekach psychiatrycznych, po odstawieniu tych leków psychiatrycznych, dostała tak naprawdę mm, wszelakich tych objawów, tak naprawdę jeszcze gorszych objawów, a lekarze trzy miesiące po odstawieniu, po zażywaniu, zdaje się, przez kilka lat leków antydepresyjnych, trzy miesiące po tym odstawieniu dostała totalnej, za przeproszeniem, totalnych lęków, totalnej znowu ataków przeróżnych.
Aber es könnte
E, więc trzy miesiące po odstawieniu tych leków dostała tych ataków. Mhm.
A lekarze co stwierdzili? Lekarze twierdzą, yy, ci prawidłowi, tak zwani znani i tak dalej, normalni, nie? Że ma nawrót choroby, więc musi z powrotem brać leki. Po prostu, nie? A tak naprawdę nie ma nawrotu choroby, tylko miał efekt odstawienny po tych lekach, bo te leki tak naprawdę nigdy nie były lekami. One coś zmieniają w organizmie, zmieniają dużo rzeczy w organizmie, nie tylko w mózgu, ale w ogóle dużo rzeczy w organizmie zmieniają. Zmieniają metabolizm, zmieniają hormony. E, to już mówiłem, że na przykład po niektó-, po niek-, mi na przykład po... Na tyle coś w głowie zmieniły jeden lek, że widziałem przez mgłę. Przez jeden pobyt w szpitalu przeżyłem widząc przez mgłę. Po prostu, nie? Musiałem, od razu rzuciłem ten lek po szpitalu, chociaż jak ja będę chodził, jak ja widzę przez mgłę wszystko, nie? Musiałem się tak spinać te oczy, tak napinać mięśnie, żeby w ogóle coś zobaczyć, nie? I tak przeżyłem ponad półtora miesiąca w szpitalu, nie? Z czymś takim. Lekarze oczywiście no to mieli, za przeproszeniem, to wszystko gdzieś, nie? No, no to cóż, no tak po prostu, nie? E, tak po prostu. A to, to, to wiecie, jeszcze siedzisz w tym szpitalu i zastanawiasz się, czy to ci przejdzie, czy jak rzucisz ten lek, czy to już jest trwała zmiana, czy już jesteś inwalidą do końca życia, nie? E, czy nie, czy to ci przejdzie, nie? No, na szczęście to mi przeszło. Mm. Do dzisiaj się tak naprawdę moim zdaniem borykam z pewnymi skutkami ubocznymi leków, mm. Bo nie zawsze mam taki e, jakiś sen normalny i tak dalej. E, nie zawsze mam różne takie, czasami mam jakiś takie cały czas mętlik dziwny. To naprawdę nie wiem do końca skąd się bierze, ale pojawiło mi się tak naprawdę po lekach, przy lekach coś takiego pierwszy raz. E, I tak naprawdę do dzisiaj mam coś, coś jest nie tak u mnie czasami. Może nie, nie zawsze to czuję, nie? Ale, ale często po prostu ciężko mi jest ogarnąć różne tematy. Ale na szczęście te, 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 te akatyzje i te akinezje, że tak powiem, mi przeszły, co jest uf, ulga niesamowita. Ale naprawdę, słuchajcie, nikomu nie życzę. A mówię, najgorzej się zachowują do tego lekarze psychiatrzy, bo na przykład jak ja miałem ten syndrom, tą akatyzję tutaj i po prostu nie mogłem ustać w miejscu, tutaj co było z tym chłopakiem, po prostu nie mogłem zwyczajnie ustać w miejscu, cały czas się po prostu ruszać, cały czas się musiałem ruszać, tak jak ten chłopak, dokładnie tak jak ten i ten poprzedni chłopak, cały czas po prostu z nogi na nogi przebierać, z nogi na nogi przebierać, może ewentualnie na rower pójść i tak dalej.
Движения. Plans in my head for the kind of У меня в голове всегда был образ
I tak dalej. Dokładnie miałem ten sam objaw, ale i co się podziało, słuchajcie. I ja idę z tym objawem do, mówię, pani lekarce, nie? A ona do mnie, e, wie pan co, pan ma taki wewnętrzny niepokój, bo pan się może boi ze mną rozmawiać. Proszę się nie bać ze mną rozmawiać, to pan nie będzie miał tego niepokoju, pan nie będzie musiał wstawać i chodzić. Za przeproszeniem, I to jest lekarz reprezentujący psychiatrię na U J w Krakowie. Tak, taki, taki, tak jest było w szpitalu na U J w Krakowie, taka pa, pani psychiatra do mnie podeszła i mi tak powiedziała, że ja nie mam tej akatyzji, co ma ten, co mają ci chłopacy tutaj, tak? Nie mam tego, że nie mogę wystać, tak? A to tak wyglądało dokładnie. No nie, nie mam siebie sfilmowanego, ale gdyby było, to bym, słuchajcie, wyglądał w ten sam sposób, nie?
Я должен принимать это лекарство каждые восемь часов.
Tak, nie możesz stać, nie? Ja nie mam tej akatyzji, nie? Tylko, tylko to, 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 to nie jest akatyzja, to jest po prostu mój tak, lęk przed rozmową z psychiatrą i tak dalej, nie? Więc lekarze są na tyle wredni, za przeproszeniem, na tyle mają gdzieś pacjenta, gdzieś te objawy pacjenta. W pierwszym szpitalu, jak powiedziałem, te objawy zostały przypisane jako objawy mojej choroby. Ostatnio rozmawiałem z jedną osobą i też mi powiedziała, że też miała takie objawy polekowe i też zostało to przypisane jako objawy choroby. Tak samo objawy odstawienne. Jeżeli odstawisz jakieś leki i masz taką mocną depresję czy coś, to jest to traktowane jako tak naprawdę nawrót choroby. Okej, słuchajcie, ja nie nagrywam dzisiaj dużo więcej, bo tak naprawdę jedyne, co chciałem zrobić, to polecić ten kanał. Zajrzyjcie sobie na niego, Dysharmonia Dopaminy. Nie wiem, kto to zrobił, ktoś to, ktoś to fajnie zrobił, bo naprawdę fajne, fajne tutaj potłumaczył. One są przerażające, ale też pokazują jakąś nadzieję, że wśród tych psychiatrów są ludzie, którzy ogarnęli, że z tymi lekami coś jest nie tak. Wiecie, psychiatrzy na początku, jak leki zostały wprowadzone tam w latach pięćdziesiątych i tak dalej, psychiatryczne, tak zwane te, co niby leczą coś, oni wiedzieli, że to nie są leki. Oni wiedzieli, oni nazywali to chemiczną lobotomią, bo lobotomia to było to, że się coś tu ucinało w płatach mózgu i, i się człowiek nagle zmieniał, zachował spokojnie i tak dalej, ale to tak naprawdę tracił osobowość. Oni wiedzieli, oni tak to nazwali, jako chemiczną lobotomię, ale wiecie, no, przemysł zaczął stosować te leki, tak, po prostu. Marketing został napędzony, zaczęto stosować. Stworzono teorię, że przyczyną chorób jest, wiecie, bo jak już w innych chorobach powstały leki, na przykład powstały antybiotyki, powstały te inne tam różne rzeczy, nie? I tak dalej, na insulinę powstała na cukrzycę i coś tam, no to w chorobach psychicznych też musimy mieć jakiś przełom. I ten przełom tak naprawdę został sztucznie napędzony takimi trutkami, tymi, tymi lekami psy-, psy-, psychiatrycznymi, został sztucznie napędzony, które tak naprawdę, po pierwsze, do końca nikt nie wie, jak one działają, nie wie, dlaczego one działają, stosuje się je po prostu jako tako, ale mówię, nawet, no, muszę przyznać trochę racji tym psychiatrom, którzy na początku, jak zobaczyli te leki, jak działają i tak dalej, stwierdzili, okej, fajnie, no to mamy po prostu chwilę, żeby pacjenta uspokoić i z nim zacząć rozmawiać normalnie, może jakąś psychoterapię zacząć i tak dalej, ale te leki nigdy nie leczą, nie? Tymczasem po tak naprawdę jakichś tam iluś tam latach, mm, dzisiaj już tak naprawdę po kilkudziesięciu latach, mamy coś takiego, że te leki leczą. Nagle te leki już całkowicie leczą, już mamy lek na to, na to, na to, na to i na to, nie?
Tymczasem mówię, jak obejrzycie ten film, ten kanał, e, mówię, polecam ten kanał, mm, no to słuchajcie, mm, zacznijcie się, no nawet tutaj, nawet ci, ci, ci psychiatrzy mówią, że najlepszym lekiem jest po prostu zajęcie się e, sobą, zrozumienie, że człowiek to duch, dusza, ciało, nie, i tak dalej, zajęcie się jakąś duchowością i tak dalej. To prawda, nie wiem, do jakiej duchowości oni namawiają, że tak powiem, na razie do żadnej nie znalazłem. Po prostu mówią o tym, że trzeba się zająć ciałem, duszą i duchom, duchem, żeby wyjść z takich chorób, mm, a nie lekami. Um, no, w każdym razie tyle. Nie mam dzisiaj, mówię, dużo do powiedzenia, bo tak jak mówię, oglądałem te filmiki, mm, niby spoko, ale mówię, tutaj mi się tak naprzypominało, naprzypominało. O, tu jest ta, ta, ten, ten film, trochę przetłumaczony, nie wiem czy cały. To jest fragmenty tego filmu. Mm, To jest film o, o dziewczynie, której siostra umarła po lekach psychotropowych, które teoretycznie nie miały nic mówione o śmierci jako skutek uboczny, nie? Mm, No i nagle po prostu zaczęła doś, się doszukiwać, zaczęła szukać, zaczęła szperać, o co chodzi i tak dalej. Mm, Nagle się okazało, że nie można znaleźć badań nigdzie na temat tego, że leki psychotropowe mm, są, są stosowane dlatego, że mamy nierównowagę chemiczną w mózgu i tak dalej. Nie da się takich rzeczy znaleźć i tak dalej. Po prostu się nie da, nie? No i tak dalej. Dobra, polecam ten kanał. Trzymajcie się. Miłego dnia. Mówię, jestem w ciężkim humorze po tym, co, co tu obejrzałem, ale trafiłem na ten kanał wcześniej trochę. Tylko jakoś po obejrzeniu jednego, dwóch filmów po prostu mi się tak wszystko naprzypominało, że nie mogłem tego, nie mogłem go oglądać po prostu, nie? E, teraz mogę jakby do tego trochę wrócić, tak trochę już na spokojnie, nie? Mm, naprawdę polecam. A, trzymajcie się. Miłego dnia. Jak się uda, to schodźcie z tych leków, nie wiem, wyślijcie sobie psychiatrów na ten kanał. E, może coś zrozumieją, bo tu psychiatrzy teoretycznie na tym kanale się wypowiadają, więc może coś do nich będzie. E, miłego dnia. Trzymajcie się, hej.